Witajcie moi mili! Przypominam, że w ten weekend z soboty na niedzielę przestawiamy wskazówki zegarów do przodu, to znaczy z godziny drugiej na godzinę trzecią. Tym samym będziemy spali całą godzinę krócej. A co w pogodzie? W ten weekend warunki pogody nad Polską kształtować będzie pole podwyższonego ciśnienia. Napływać będzie chłodna, ale sucha masa powietrza. W sobotę w całym kraju pogodnie, dużo słońca, a co najważniejsze, bez opadów. Temperatura w nocy spadnie na północnym wschodzie poniżej zera, cieplej w centrum i na zachodzie, tam około siedmiu do pięciu stopni. W ciągu dnia termometry wskażą od dziewięciu stopni na Podlasiu, około trzynastu stopni w centrum, do szesnastu stopni w zachodniej części Polski. Będzie wiał słaby i umiarkowany południowo-wschodni wiatr. W niedzielę bez większych zmian, tylko w centrum kraju i na wschodzie niewykluczone poranne mgły. W ciągu dnia pogodnie, dużo słońca, bez opadów deszczu. Na wschodzie kraju przymrozki, około dwóch stopni w centrum, najcieplej na południowym zachodzie, tam około sześciu do pięciu stopni. W dzień od jedenastu stopni na Podlasiu, około piętnastu stopni w centrum, na Dolnym Śląsku nawet do dwudziestu stopni. Będzie wiał słaby i umiarkowany wiatr, momentami będzie bezwietrznie. Dziękuję za uwagę i do następnego razu. Pozdrawiam.